W miejskim schronisku dla zwierząt w Białymstoku, gdzie cienie wieczoru powoli zalewały korytarze, Elżbieta Nowak siedziała w swoim gabinecie, przeglądając kolejny raz dokumentację medyczną. 15 lat doświadczenia jako główny weterynarz nie przygotowało jej na przypadek, który od miesiąca nie dawał jej spokoju. Dźwięk, który rozbrzmiewał każdego wieczoru, nie przypominał zwykłego psiego wycia. Było w nim coś pierwotnego, coś, co sprawiało, że włosy na karku stawały dęba nawet najbardziej doświadczonym pracownikom. Artek, majestatyczny owczarek niemiecki o gęstej sierści i niepokojącym spojrzeniu, został przywieziony do schroniska po nagłym odejściu swojego właściciela. Na pierwszy rzut oka wszystko wydawało się być w porządku. Nie było śladów zaniedbania, agresji czy złego traktowania. Jednak z każdym kolejnym dniem stawało się jasne, że coś jest nie tak. Doktor Nowak? Młoda wolontariuszka Maja zajrzała do gabinetu. Znowu to robi. Może pani przyjdzie. Elżbieta westchnęła, wstając zza biurka. Wiedziała dokładnie, co zastanie w boksie na końcu korytarza. Artek stał przy ścianie, wpatrując się w jeden punkt z intensywnością, która wykraczała poza zwykłe psie zachowanie. Jego wycie miało określony rytm, jakby próbował przekazać wiadomość, której nikt nie potrafił zrozumieć. Jak długo tym razem? Zapytała Elżbieta, obserwując psa. Zaczął dokładnie o tej samej porze co wczoraj, odpowiedziała Maja, sprawdzając notatki. I znowu ta sama melodia. Elżbieta podeszła bliżej boksu, zauważając, że Artek nawet nie drgnął na jej widok. Był całkowicie pochłonięty czymś, co tylko on widział lub czuł. Rozpoczęła systematyczne badanie przestrzeni wokół miejsca, w które się wpatrywał. To właśnie wtedy, przesuwając legowisko, zauważyła coś, co przykuło jej uwagę. Stara, skórzana obroża, zbyt mała dla Artka, wsunięta między metalową konstrukcję a betonową podłogę. Ostrożnie wyciągnęła znalezisko. Na wytartej skórze widniał napis „Nas zawsze razem”. Proste słowa, które wydawały się kryć w sobie znacznie więcej, niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Tej nocy Elżbieta została w schronisku dłużej niż zwykle. Siedząc przy swoim biurku, zaczęła przeglądać dokumenty związane z przyjęciem Artka. Coś, co wcześniej umknęło jej uwadze, teraz wydawało się kluczowe. Wzmianka sąsiadów o drugim psie. W raporcie była tylko krótka notatka, ale to wystarczyło, by rozpocząć nowe śledztwo.
Z każdą kolejną stroną dokumentacji, z każdym nowym szczegółem Elżbieta czuła, że zagłębia się w historię znacznie bardziej złożoną, niż początkowo przypuszczała. Notatki na marginesach, niezgodności w datach, dziwne zachowania personelu – wszystko to układało się w puzzle, których obrazu jeszcze nie potrafiła dostrzec. Późnym wieczorem, gdy większość pracowników już dawno opuściła schronisko, Elżbieta siedziała w swoim gabinecie otoczona dokumentami. Na biurku leżała stara obroża, a z oddali dobiegało ciche wycie Artka. Tym razem jednak wydawało się, że w jego głosie jest coś więcej, jakby nadzieja mieszała się z tęsknotą. Elżbieta wiedziała, że to dopiero początek historii, która będzie wymagała od niej znacznie więcej niż zwykłej weterynaryjnej wiedzy. Jeśli ta historia Cię zainteresowała, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i dać lajka. Napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz, jedziemy dalej. Następnego dnia Elżbieta rozpoczęła systematyczne przeczesywanie archiwów okolicznych schronisk. Spędziła godziny na rozmowach telefonicznych, wysyłaniu e-maili i przeglądaniu internetowych baz danych. Jej determinacja została nagrodzona, gdy otrzymała odpowiedź ze schroniska w Suwałkach. Mieli tam sukę o uderzająco podobnych oczach do Artka. Łuna przyjechała do nas około 3 tygodni temu, powiedziała kierowniczka schroniska przez telefon. Jest wyjątkowo spokojna, ale czasami wydaje się nieobecna, zupełnie jakby na coś czekała. Elżbieta nie mogła się powstrzymać przed natychmiastowym wyruszeniem w drogę. Podczas dwugodzinnej podróży jej myśli krążyły wokół wszystkich niepasujących elementów tej układanki. Dlaczego nikt wcześniej nie połączył tych faktów? Jak to możliwe, że dwa psy z tego samego domu trafiły do różnych schronisk? Gdy wreszcie dotarła na miejsce, pierwsze spojrzenie na Łunę potwierdziło jej przeczucia. Suka o jasnej sierści miała w sobie tę samą intensywność spojrzenia co Artek. Siedziała spokojnie w swoim boksie, ale jej oczy śledziły każdy ruch personelu z niezwykłą uwagą. Zauważyliśmy coś dziwnego, powiedziała opiekunka, prowadząc Elżbietę do boksu. Łuna reaguje bardzo specyficznie na pewne dźwięki, szczególnie na muzykę klasyczną. Kiedy gramy Chopina w radio, siada przy drzwiach i nasłuchuje, jakby rozpoznawała melodię.
To kolejny element układanki, pomyślała Elżbieta. Przypomniała sobie, że w dokumentach poprzedniego właściciela Artka znalazła wzmiankę o jego zamiłowaniu do muzyki klasycznej. Czy to możliwe, że oba psy dzieliły nie tylko dom, ale również jakąś szczególną historię związaną z muzyką? Procedury adopcyjne między schroniskami zazwyczaj trwały tygodniami, ale Elżbieta wykorzystała wszystkie swoje kontakty, by przyspieszyć proces. Czuła, że każdy dzień zwłoki może oznaczać utratę kolejnego śladu w tej zagadkowej sprawie. Kiedy wreszcie przywiozła Łunę do swojego schroniska, reakcja Artka przekroczyła wszelkie oczekiwania. Najpierw znieruchomiał, jakby nie dowierzał własnym oczom. Potem, po raz pierwszy, od przyjazdu do schroniska, jego ogon zaczął się powoli poruszać. Nie było już tego charakterystycznego wycia. Zamiast tego oba psy stały przy krańcach swoich boksów, wpatrując się w siebie z mieszaniną tęsknoty i niedowierzania. To niewiarygodne, szepnęła Maja, która obserwowała całą scenę. Wyglądają jak rodzina, dokończyła Elżbieta, notując w myślach każdy szczegół ich zachowania. Jednak radość z połączenia psów szybko została przyćmiona przez nowe, niepokojące odkrycia. Podczas rutynowego przeglądu dokumentacji Elżbieta natknęła się na nieścisłości w datach przyjęcia Łuny do pierwszego schroniska. Coś nie zgadzało się w timeline'ie, a potem był ten incydent z Markiem, nowym pracownikiem ochrony. Za każdym razem, gdy Marek przechodził obok boksu Łuny, suka reagowała w sposób, który nie pasował do jej zwykle łagodnego usposobienia. Nie była agresywna, ale jej ciało sztywniało, a oczy nie spuszczały z niego wzroku, dopóki nie zniknął z pola widzenia. Artek z kolei zaczął wykazywać nowe zachowania. Ciągle drapał w tym samym miejscu podłogi, jakby próbował coś odkopać. Elżbieta wiedziała, że połączenie psów nie było końcem historii, ale jej początkiem. Im więcej obserwowała ich zachowanie, tym bardziej utwierdzała się w przekonaniu, że Artek i Łuna są kluczem do tajemnicy, której nikt dotąd nie potrafił rozwikłać. Pytanie tylko brzmiało, czy jest gotowa na to, co może odkryć. Elżbieta spędziła kolejny długi wieczór w schronisku, analizując stare nagrania z kamer monitoringu. Jej uwagę przykuło coś nietypowego. Podczas nocnej zmiany, kiedy większość pracowników już dawno opuściła budynek, system bezpieczeństwa zarejestrował dziwne zakłócenia. Przez dokładnie 10 minut kamery przestały działać. A gdy system wrócił do normalnego funkcjonowania, jedna z kłódek w boksie Łuny była poluzowana.
To niemożliwe, mruknęła do siebie, przewijając nagranie po raz kolejny. Nikt nie zgłosił włamania, nic nie zginęło, a psy pozostały na swoich miejscach. Jednak coś się wydarzyło podczas tej krótkiej przerwy w monitoringu. Następnego dnia, podczas porannego obchodu, Maja przyniosła jej kolejną zagadkę. Doktor Nowak, znalazłam coś dziwnego w boksie Artka. W jej dłoni spoczywała stara, zniszczona zabawka, pluszowy królik, który wyglądał na wiele lat starszy niż pobyt psa w schronisku. On sam to wykopał spod podłogi, ale proszę spojrzeć na te ślady zębów. Są inne niż jego. Elżbieta ostrożnie wzięła zabawkę do ręki, badając ją dokładnie. Ślady rzeczywiście nie pasowały do uzębienia Artka. Były mniejsze, delikatniejsze. Przypominały bardziej ślady szczenięcia. Ale jak ta zabawka znalazła się pod podłogą w schronisku? Tego samego popołudnia wydarzyło się coś, co jeszcze bardziej skomplikowało sytuację. Do schroniska przyszła starsza kobieta, przedstawiając się jako dalsza krewna poprzedniego właściciela Artka. Jednak jej zachowanie wydawało się podejrzane. Bardziej interesowała się obrożą znalezioną w boksie niż samymi psami. Ta obroża, czy mogłabym ją zobaczyć? Zapytała, a jej głos lekko drżał. To rodzinna pamiątka. Elżbieta zauważyła, jak podczas rozmowy kobieta nerwowo zaciskała dłonie na torebce. Niestety wszystkie przedmioty znalezione przy zwierzętach są częścią dokumentacji schroniska, odpowiedziała dyplomatycznie, obserwując reakcję kobiety. Rozumiem, odpowiedziała staruszka, ale jej oczy na moment pociemniały. A może mogłabym przynajmniej zrobić zdjęcie? Zanim Elżbieta zdążyła odpowiedzieć, z korytarza dobiegło głośne szczekanie. Łuna, zwykle spokojna, wydawała z siebie ostrzegawcze warknięcia. Artek wtórował jej z sąsiedniego boksu. Starsza pani zbladła i szybko się pożegnała, zostawiając za sobą więcej pytań niż odpowiedzi. Wieczorem, gdy schronisko opustoszało, Elżbieta postanowiła przeprowadzić mały eksperyment. Przyniosła stare radio i włączyła stację z muzyką klasyczną. Reakcja psów była natychmiastowa. Oba zwierzęta podeszły do krat swoich boksów, nasłuchując z niezwykłą uwagą. Ale gdy zabrzmiał konkretny nokturn Chopina, Łuna zaczęła wydawać cichy, melodyjny dźwięk, który brzmiał prawie jak śpiew.
To niemożliwe, szepnęła Elżbieta, nagrywając zachowanie suczki na telefon. Przypomniała sobie wzmiankę w aktach o tym, że poprzedni właściciel był zapalonym melomanem. Czy możliwe, że psy były w jakiś sposób szkolone przy muzyce? Ale w jakim celu? Przeszukując dalej dokumentację, natknęła się na coś, co sprawiło, że jej serce zabiło szybciej. W starym systemie komputerowym znalazła podwójną kartotekę na nazwisko Łuny, z różnymi datami przyjęcia i sprzecznymi informacjami. Co więcej, nazwisko poprzedniego właściciela Artka pojawiło się w innym, znacznie starszym raporcie, ale dane nie zgadzały się z oficjalną dokumentacją. Elżbieta czuła, że stoi na progu odkrycia czegoś znaczącego. Każdy nowy element układanki prowadził do kolejnych pytań, a zachowanie psów stawało się coraz bardziej intrygujące. Szczególnie zastanawiające było to, jak reagowały na siebie nawzajem, jakby dzieliły jakąś wspólną tajemnicę, której nikt inny nie mógł zrozumieć. Następnego dnia Elżbieta postanowiła odwiedzić opuszczony dom poprzedniego właściciela psów. Budynek stał na obrzeżach miasta, otoczony zaniedbanym ogrodem. Pomimo upływu czasu, atmosfera miejsca wciąż była przesiąknięta czymś nieuchwytnym, jakby ściany przechowywały tajemnice, których nikt jeszcze nie odkrył. Wchodząc do środka z latarką w dłoni, Elżbieta czuła się jak archeolog odkrywający starożytne ruiny. Każdy przedmiot mógł być potencjalną wskazówką. W salonie jej uwagę przykuł fortepian, pokryty grubą warstwą kurzu. Na pulpicie wciąż leżały nuty. Był to ten sam nokturn Chopina, który tak poruszył Łunę w schronisku. Co tu się wydarzyło? Szepnęła do siebie, przesuwając palcem po klawiaturze. Instrument był doskonale nastrojony, mimo upływu czasu. W rogu pokoju stał stary gramofon, a obok niego kolekcja płyt winylowych. Większość z nich zawierała klasyczne utwory, ale jedna była inna. Domowe nagranie z odręcznym napisem Trening, sesja 15. Przeszukując dalej dom, Elżbieta trafiła do małego pokoju na piętrze. Ściany były pokryte zdjęciami psów, nie tylko Artka i Łuny, ale także trzeciego psa o ciemnej sierści i oczach podobnych do Łuny. Na jednej z fotografii wszystkie trzy psy siedziały przed fortepianem, a na odwrocie widniała data sprzed 5 lat i napis „Pierwszy koncert zakończony sukcesem”.
W szufladzie biurka znalazła dziennik. Kartki były zapisane drobnym, starannym pismem, a między stronami tkwiły luźne notatki i wycinki z gazet. Jeden z artykułów szczególnie przykuł jej uwagę. Dotyczył eksperymentalnego programu szkolenia psów z wykorzystaniem muzyki klasycznej. Program był prowadzony przez prestiżową Akademię Muzyczną, ale został nagle przerwany bez podania przyczyny. Dzień 234, czytała wpis w dzienniku. Łuna zaczyna reagować na sekwencję C-dur. Artek doskonale pamięta wszystkie poprzednie wzory. Razem tworzą coś niezwykłego. Moja teoria się potwierdza. Psy nie tylko słyszą muzykę, one ją rozumieją. Ale czy świat jest gotowy na takie odkrycie? Kolejne strony zawierały szczegółowe notatki dotyczące postępów w treningu, diagramy pokazujące reakcje psów na różne sekwencje muzyczne, a także tajemnicze odniesienia do projektu harmonii. Elżbieta zauważyła, że ostatnie wpisy stawały się coraz bardziej chaotyczne, jakby autor był pochłonięty obsesją na punkcie swojego odkrycia. W piwnicy domu znalazła małe studio nagrań. Ściany były pokryte materiałem dźwiękochłonnym, a w rogu stał profesjonalny sprzęt do rejestracji dźwięku. Na jednej z półek leżała sterta kaset VHS. Elżbieta włożyła jedną z nich do znalezionego na miejscu odtwarzacza. Na ekranie pojawiło się nagranie treningu. Łuna i Artek siedzieli przed fortepianem, podczas gdy trzeci pies, ten z fotografii, leżał przy drzwiach. W tle rozbrzmiewała spokojna melodia, a psy reagowały na nią w sposób, który przekraczał wszelkie wyobrażenia o zwierzęcym zachowaniu. Ich ruchy były zsynchronizowane z muzyką, a dźwięki, które wydawały, tworzyły harmonijną całość z fortepianowym akompaniamentem. Wracając do schroniska, Elżbieta czuła, że odkryła dopiero wierzchołek góry lodowej. Kim naprawdę był poprzedni właściciel psów? Dlaczego jego eksperymenty zostały przerwane? I najważniejsze, co stało się z trzecim psem? Te pytania wirowały w jej głowie, gdy parkowała samochód przed budynkiem schroniska. Wchodząc do środka, usłyszała znajomy dźwięk. Artek i Łuna znowu śpiewały, ale tym razem ich głosy brzmiały inaczej. W ich harmonii było coś niepokojącego, jakby próbowały przekazać wiadomość, której nikt nie potrafił jeszcze zrozumieć.
Kolejne dni w schronisku przyniosły serię niewyjaśnionych zdarzeń. Podczas nocnej zmiany stary radioodbiornik w korytarzu samoczynnie się włączył, emitując tę samą melodię Chopina, którą Elżbieta znalazła w domu poprzedniego właściciela. Artek natychmiast zareagował niezwykłym zachowaniem. Zaczął uderzać łapą w podłogę w określonym rytmie, podczas gdy Łuna wtórowała mu cichym skowytem. To nie jest przypadek, powiedziała Elżbieta do Mai, która właśnie kończyła nocny dyżur. Te psy zostały wyszkolone w sposób, który wykracza poza nasze rozumienie zachowań zwierzęcych. Przeglądając znalezione w domu materiały, Elżbieta odkryła, że poprzedni właściciel psów, profesor Antoni Wielicki, był nie tylko miłośnikiem muzyki, ale również uznanym behawiorystą zwierząt. Przez lata prowadził badania nad wpływem harmonii muzycznej na zachowania psów, a jego eksperymenty były finansowane przez prestiżową fundację naukową. W jego notatkach znalazła fascynujące zapiski. Dzień 456. Odkryłem, że psy potrafią nie tylko reagować na muzykę, ale także ją zapamiętywać i odtwarzać w 1900 określonych sekwencjach. Łuna wykazuje niezwykłą zdolność do rozpoznawania wzorców harmonicznych, podczas gdy Artek potrafi utrzymać stały rytm przez długi czas. Razem z Luną, trzecim psem, tworzą zespół, który może zmienić nasze rozumienie świadomości zwierząt. Elżbieta postanowiła przeprowadzić własny eksperyment. Przyniosła do schroniska małe pianino elektroniczne i zaczęła odtwarzać sekwencje zapisane w notatkach profesora. Reakcja psów przekroczyła jej najśmielsze oczekiwania. Artek i Łuna nie tylko reagowali na muzykę, oni zdawali się komunikować za jej pomocą. Spójrz na to, powiedziała do Mai, pokazując jej nagranie na telefonie. Kiedy gram określoną sekwencję, oni odpowiadają własną melodią. To nie jest przypadkowe wycie, to świadoma odpowiedź. Tego samego dnia wydarzyło się coś, co rzuciło nowe światło na całą sprawę. Do schroniska przyszła młoda kobieta, przedstawiając się jako była studentka profesora Wielickiego. Nazywam się Anna Kowalska, powiedziała. Pracowałam przy projekcie Harmonii przez 2 lata, zanim został przerwany. Anna opowiedziała Elżbiecie o ambitnym projekcie profesora, który miał na celu udowodnienie, że psy posiadają znacznie bardziej rozwiniętą świadomość muzyczną niż ktokolwiek przypuszczał. Ale nie chodziło tylko o muzykę, wyjaśniła. Profesor odkrył, że psy potrafią przekazywać sobie informacje poprzez określone sekwencje dźwięków. To było jak tajny język.
A co się stało z trzecim psem? Z Luną? Zapytała Elżbieta. Anna zawahała się. Luna była wyjątkowa. Potrafiła rozpoznawać i odtwarzać najbardziej skomplikowane sekwencje. Ale kiedy fundacja wycofała finansowanie, a projekt został zamknięty, jej głos się załamał. Elżbieta poczuła, że zbliża się do rozwiązania tajemnicy. W notatkach profesora znalazła wzmiankę o specjalnym sejfie, w którym przechowywał najważniejsze nagrania z eksperymentów. Sejf miał być otwierany za pomocą melodycznej sekwencji, tej samej, którą Artek i Łuna powtarzali każdego wieczoru. Dlatego oni to robią, szepnęła do siebie. Próbują nam przekazać kod. Tej nocy, gdy większość pracowników opuściła już schronisko, Elżbieta siedziała w swoim gabinecie, analizując nagrania psich śpiewów. Z pomocą programu do analizy dźwięku zaczęła zapisywać poszczególne nuty. Powoli sekwencja zaczęła się układać w rozpoznawalny wzór. W tym momencie usłyszała kroki na korytarzu. Ktoś się zbliżał, mimo że o tej porze w schronisku nie powinno już nikogo być. Artek i Łuna zaczęły wydawać ciche, ostrzegawcze dźwięki. Elżbieta poczuła, że odkrycie prawdy o eksperymentach profesora Wielickiego może być bardziej niebezpieczne, niż początkowo przypuszczała. Kroki na korytarzu stawały się coraz głośniejsze. Elżbieta szybko schowała notatki do szuflady i wyłączyła komputer. W drzwiach gabinetu pojawiła się znajoma sylwetka. To była starsza kobieta, która wcześniej pytała o obroże. Nie powinno pani tu być, powiedziała Elżbieta, starając się zachować spokój. Schronisko jest zamknięte. Ale ja muszę tu być, odpowiedziała kobieta, wchodząc do gabinetu. Jestem Irena Wielicka, siostra profesora, i wiem, że odkryła pani prawdę o projekcie Harmonii. W tym momencie z korytarza dobiegł melodyjny dźwięk. Artek i Łuna zaczęli swoją wieczorną pieśń, ale tym razem brzmiała ona inaczej. Była bardziej złożona, jakby psy wiedziały, że nadszedł decydujący moment. To nie był zwykły eksperyment behawioralny, prawda? Zapytała Elżbieta, podczas gdy melodia psów stawała się coraz wyraźniejsza. Irena westchnęła i usiadła na krześle. Mój brat odkrył coś niezwykłego. Sposób komunikacji ze zwierzętami. Poprzez harmonię muzyczną te psy, one nie tylko reagują na muzykę, one potrafią przekazywać złożone informacje poprzez dźwięki. Luna, trzeci pies, była najbardziej utalentowana. Potrafiła odczytywać i przekazywać melodyczne wzorce w sposób, który przekraczał wszelkie naukowe wyobrażenia.
Co się z nią stało? Zapytała Elżbieta, choć przeczuwała odpowiedź. Została adoptowana przez jednego z członków komisji naukowej, który chciał kontynuować badania na własną rękę. Ale Artek i Łuna nigdy nie przestali jej szukać. Ta melodia, którą powtarzają, to nie jest zwykły kod do sejfu. To wiadomość dla Luny. Elżbieta poczuła, jak wszystkie elementy układanki wreszcie zaczynają do siebie pasować. Dlatego profesor zapisał wszystko w dzienniku, żeby ktoś mógł dokończyć jego pracę. Mój brat wiedział, że jego odkrycie było zbyt rewolucyjne dla świata akademickiego. Kiedy projekt został zamknięty, postanowił ukryć najważniejsze dowody, ale zostawił wskazówki. Czekał na kogoś, kto będzie miał wystarczająco dużo empatii i zrozumienia, by odkryć prawdę. W tym momencie melodia psów osiągnęła crescendo. Elżbieta podeszła do okna i zobaczyła, że na parkingu przed schroniskiem zatrzymał się samochód. Z niego wysiadła Anna Kowalska, prowadząc na smyczy psa o ciemnej sierści. Luna, szepnęła Irena, a jej oczy wypełniły się łzami. Następne minuty przypominały scenę z sennego marzenia. Luna, prowadzona przez Annę, weszła do schroniska. Gdy tylko znalazła się w pobliżu boksów Artka i Łuny, wszystkie trzy psy zaczęły wydawać z siebie harmonijną melodię, dokładnie tę samą, którą profesor Wielicki zapisał w swoich ostatnich notatkach. Pracowałam miesiącami, aby ją odnaleźć, wyjaśniła Anna. Kiedy usłyszałam o psach w schronisku i ich niezwykłym zachowaniu, wiedziałam, że muszę dokończyć to, co zaczął profesor. W następnych tygodniach Elżbieta wraz z Tisis, Anną i Ireną rozpoczęła pracę nad dokumentacją wszystkich odkryć profesora Wielickiego. Artek, Łuna i Luna zostali przeniesieni do specjalnego ośrodka badawczego, gdzie mogli być razem i gdzie ich niezwykłe zdolności mogły być dalej studiowane, tym razem z pełnym szacunkiem dla ich wyjątkowej natury. Czasami największe tajemnice są ukryte w najprostszych melodiach, powiedziała Elżbieta, obserwując, jak trzy psy bawią się razem w ogrodzie ośrodka. Trzeba tylko nauczyć się właściwie słuchać. Profesor Wielicki może nie doczekał się uznania swojego odkrycia za życia, ale jego dziedzictwo żyło dalej, w harmonijnym śpiewie trzech niezwykłych psów i w sercach ludzi, którzy byli gotowi uwierzyć w magię muzyki łączącej wszystkie żywe istoty. Koniec historii. Drodzy słuchacze, mamy nadzieję, że historia Artka, Łuny i Luny poruszyła wasze serca.
Przygotowaliśmy dla Was specjalną playlistę z podobnie fascynującymi opowieściami. Znajdziecie ją, klikając w link po lewej stronie. Jeśli spodobała się Wam ta historia, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i dać łapkę w górę. Codziennie przynosimy Wam wyjątkowe historie, które odkrywają złożoność życia. Nie przegapcie naszych kolejnych materiałów. Czekamy na Wasze komentarze.